Witajcie, Tomasz z tej strony i witam Was ponownie w koszarach tradingu. Słuchajcie, w tym filmie przejdziemy sobie pokrótce po tym, co obecnie na rynku się dzieje, o tym, co warto jest wiedzieć, o tym, na jakie obszary rynku gdzieś tam aktualnie kieruję swoją uwagę oraz także powiem Wam o tym, jak dalej planuję ten rynek rozgrywać w kolejnych tygodniach, miesiącach i pokażę Wam taki po prostu gdzieś mój plan, powiedzmy, może nie krótkoterminowy, ale gdzieś tam średnio taki terminowy, na to właśnie, jak przez kolejne miesiące chcę podejść do rynku kryptowalut oraz na czym głównie chcę się skupić. Generalnie, jeżeli chodzi obecnie o sytuację na rynku, no tak naprawdę nie dzieje się nic takiego, powiedzmy, dramatycznego. Jakby tutaj większość takich dużych pozycji sobie konsoliduje, Bitcoin w okolicy tutaj sześćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów w tej chwili, Ethereum jest to około, powiedzmy, dwa tysiące dziewięćset i gdzieś tam właśnie w tych przedziale cenowym się poruszamy. Ale generalnie jak popatrzymy sobie na sentyment rynkowy i na to, jak ludzie reagują na tą sytuację, no to da się zauważyć takie, no, dużą taką niepewność, dużo paniki, dużo strachu, dużo takiego, powiedzmy, żalu wylewanego się gdzieś tam w postach, gdzieś tam powiedzmy, że jakieś pozycje spadają, a miały tylko rosnąć, no i tego typu rzeczy. I to bardzo przypomina mi sytuację z także poprzedniej hossy, kiedy właśnie w takich momentach było dużo takiego właśnie wypominania, takiego obwiniania się nawzajem, kto jaki token polecał, kto o czym pisał, a potem spada. I naprawdę tutaj jakby patrząc na niektóre te wpisy jakby osób, które obwiniają innych za to, że gdzieś tam ich pozycje są na stracie, to jakby no zastanawiam się, co tacy ludzie robią w ogóle na rynku krypto, ponieważ jakby takie podejście w stylu, że wejdę sobie na Twittera, zobaczę, o czym jest pisane, o czym pisze jakiś influencer, wejdę w ten token, jak zarobię to super, a jak stracę, to jakby będę mówił, że to nie moja wina, tylko wina tego, kto o tym pisał. Jakby, no wiadomo, to takie ogólnienie, nie każdy tak robi, ale jakby wydaje mi się, że osoby, które właśnie mają takie podejście i gdzieś tam rzucają po prostu winę za swoje gdzieś tam straty na innych, to są to osoby, które koniec końców niestety na rynku nie zarabiają. I też o tym wspomniałem ostatnio pokrótce właśnie tutaj na swoim Telegramie, także polecam sobie właśnie ten wpis tutaj poczytać, ponieważ tak pokrótce tutaj opisałem właśnie to, jak to obecnie widzę oraz także wspomniałem o kwestii związanej z jakby płaceniem ceny za to, że na rynku kryptowalut jesteśmy. Ponieważ ja mam takie podejście, że rynek kryptowalut to jest generalnie miejsce, które daje ogromne możliwości i jakby w ciągu kolejnych dwóch lat jakby ten rynek jakby sprawi, że wiele osób stanie się naprawdę bogatymi, staną się milionerami, zmienią swoje życie na lepsze, zrealizują swoje cele. Jednak jakby to, że mamy takie możliwości, to, że ten rynek w ogóle istnieje, że na nim jesteśmy, działamy i mamy takie właśnie, powiedzmy, szanse oraz możliwości, to też wiąże się z, no jakby zapłaceniem za to jakiejś ceny. Jakby to nie jest tak, że będzie tylko kolorowo, wszystko będzie rosło i generalnie wszystko będzie zawsze dobrze i będzie świeciła tęcza i tym podobne rzeczy. Rynek krypto to jest no, takie, umówmy się, miejsce brutalne. Tutaj jakby nie ma czasu na sentymenty, nie ma miejsca na sentymenty. Jest to, tak jak wiele razy wspominałem, gra o sumie zerowej, czyli aby ktoś zarobił, to ktoś inny musi stracić i po prostu no jakby trzeba sobie zdawać z tego sprawę, tak? Czyli po jednej stronie tej monety mamy ogromne możliwości, szanse oraz wzrosty, ale po drugiej także są spadki, niepewność oraz właśnie chwile takie jak te, kiedy sentyment jest po prostu słaby. I w takich momentach warto zastanowić się właśnie nad swoim podejściem, nad swoją strategią i nad tym, jak dalej planujecie ten rynek rozgrywać, ponieważ później, kiedy rynek znowu będzie rosnął, no to nie będzie za bardzo czasu na to, żeby właśnie takie kwestie sobie gdzieś tam przemyśleć. Także ja osobiście też popełniłem w ostatnim czasie sporo błędów na rynku, różnego rodzaju to były błędy i ja sobie wyciągnąłem z nich wnioski, wiem, co zrobiłem źle, gdzie te błędy popełniłem i po prostu gdzieś tam dalej planuję już ich nie popełniać, wyciągnąłem z tego wnioski, dzięki czemu uważam, że jakby no też stałem się lepszy, będę w stanie ten rynek jeszcze lepiej rozgrywać i polecam Wam wszystkim zrobić sobie to samo. Ok, a więc przechodząc sobie do tego w pierwszej kolejności, jak dalej planuję rozgrywać rynek, to jakby tutaj mam takie dwa główne założenia. Ok, takim moim pierwszym założeniem na kolejne gdzieś tam tygodnie, miesiące i tutaj chodzi mi o taki okres powiedzmy od teraz powiedzmy gdzieś tam do września, czyli mamy czerwiec, lipiec, sierpień. To jest czas, w którym po pierwsze będę chciał akumulować aktywa strategiczne, czyli w moim przypadku jest to głównie Ethereum, jest to także U S D T, czyli generalnie stablecoiny, chociażby taka Solana lub też Toncoin, czyli są to po prostu aktywa, dzięki którym będę chciał dalej gdzieś tam rynek rozgrywać, czyli powiedzmy Ethereum służy mi do tego, aby właśnie potem rozgrywać low capy, Solana tak samo, tylko że właśnie na innym ekosystemie Toncoin, no i oczywiście stablecoiny na kupowanie aktywów po przecenach. I kolejnym elementem, na którym będę chciał się skupić, to będzie właśnie skupowanie gdzieś tam pozycji właśnie w altcoinach, ale będę planował robić to tak powiedzmy najbardziej intensywnie dopiero gdzieś tam w okresie od czerwca do sierpnia, ponieważ wtedy wydaje mi się, że możemy jeszcze na większości pozycji polecieć trochę niżej z uwagi na to, że będzie to okres wakacyjny i w tym czasie najczęściej właśnie no, na rynku mało się dzieje, więc jakby pojawia się sporo okazji. I generalnie uważam, że będzie to okres, w którym będzie można naprawdę większość dobrych pozycji kupić po naprawdę na, na, na większych przecenach. Przykładowo obecnie taka chociażby T I A spadła nam z poziomów około tam dwudziestu dwóch dolarów na aktualnie osiem. I tutaj generalnie ostatnio właśnie robiłem sobie zakupy na tym tokenie, o czym wam też wspominałem. No i aktualnie też planuję jeszcze sobie to dokupywać, ale planuję rozłożyć sobie to trochę bardziej w czasie. Czyli nie chcę już teraz wystrzelać się ze stablecoinów i kupować, ponieważ uważam, że właśnie w tym okresie, powiedzmy gdzieś tam w tym czerwcu, w lipcu, no też w sierpniu, te wyceny mogą być jeszcze trochę niższe, ponieważ właśnie wtedy rynek może jeszcze trochę nam zanurkować, ale generalnie nie uważam, żeby tu były jeszcze jakieś tam no, gigantyczne spadki przed nami. Raczej uważam, że te kolejne miesiące będą takim okresem właśnie nudy, który paradoksalnie często jest w stanie jakby jeszcze bardziej ludzi dobijać i sprawiać, że sobie jeszcze gorzej po prostu radzą. Takim dobrym przykładem właśnie tego, jak jakby ludzie reagują w tej chwili na, na spadki, na to, co dzieje się na rynku, jest token N G L, o którym ja sam na swoim kanale wspominałem, pisałem o nim też na swoim Telegramie. Generalnie tutaj wchodziłem także w I D O. No i ten token obecnie bardzo mocno spada. Jest to jeden gdzieś tam z gorzej performujących tokenów. Tutaj jakby z tych pozycji, które ja skupowałem sobie z rynku, no to jestem obecnie około czterdzieści pięć procent na minusie. No i tutaj zauważam, że wiele osób ma właśnie pretensje do jakby osób, które o tym pisały, po prostu za, za to, że po prostu o tym pisały. No i te osoby, powiedzmy, zakładam, że powchodziły w ten token po prostu za dużymi kwotami, z dużą częścią swojego portfolio, no i obecnie nie są w stanie tych jakby powiedzmy spadków znieść. I jakby o tym właśnie mówię, żeby w takich momentach jak ten po prostu przeanalizować sobie swoje ostatnie decyzje, swoje gdzieś tam zagrania i gdzieś tam no, no sprawdzić, czy nie były one właśnie zbyt pochopne, czy nie były one za duże, czy trzymacie się w ogóle takich podstawowych zasad jak właśnie to, żeby inwestować tylko tyle, ile jesteście w stanie stracić, ponieważ jeżeli teraz nie jesteście w stanie wytrzymać jakby właśnie tej presji związanej ze spadkami, no to wydaje mi się, że po prostu na taki długi termin naprawdę ciężko może być Wam na tym rynku sobie dobrze radzić. Ja osobiście, jeżeli chodzi o moje podejście właśnie do Entangle, no to do tej pory nie sprzedałem ani jednego tokena, wróciłem sobie te tokeny do stakingu, tam sobie leżą, są obecnie na bardzo dużym minusie, ale no nie rusza mnie to jakoś specjalnie, po pierwsze dlatego, że jakby no z projektem nie dzieje się nic złego, poza tym, że jakby tokenomia jest no taka jaka jest, to poza tym projekt cały czas nawiązuje jakieś nowe współprace, ciągle coś tutaj się dzieje, więc jakby tutaj dalej moim założeniem jest to, że trzymam ten token do hossy i jeżeli ten token spadnie jeszcze bardziej, to tak naprawdę w moim przypadku nic się nie stanie, ponieważ zainwestowałem w niego tylko tyle, ile faktycznie jestem w stanie stracić i jakby no niespecjalnie mnie ruszą jakby tutaj spadki, nawet gdyby ten token zrobił rug pulla i poleciał do zera, czego raczej nie przewiduję, to po prostu tutaj jakby biorę to na klatę i jestem w stanie jakby sobie z tym poradzić, jestem w stanie to stracić. Skoro jesteśmy już przy tokenomii oraz także uwolnieniach tokenów, to też warto wspomnieć o tym, że są przed nami tutaj w najbliższym czasie różne właśnie też uwolnienia na innych tokenach. Między innymi tutaj warto jest zwrócić uwagę na to, że token P Y F będzie miał za około pięć dni tutaj bardzo duże uwolnienie, ponieważ będzie to ponad osiemset sześćdziesiąt milionów dolarów właśnie w tym tokenie, co stanowi obecnie sto trzydzieści jeden procent całkowitej podaży. Więc tutaj taki szok podażowy będzie naprawdę spory, więc tutaj ewentualnie warto się zastanowić, czy gdzieś tam te pozycje sobie właśnie, e, trochę obecnie nie zredukować, ponieważ może mieć to także w-, gdzieś tam duży wpływ właśnie na cenę tego projektu. No i generalnie warto jest sobie właśnie tutaj tą stronkę właśnie Token Unlocks przeglądać, aby wiedzieć, jakie obecnie tutaj uwolnienia tokenów będą miały miejsce w najbliższym czasie. Ok, na pewno warto także wspomnieć o tym, że już jutro będziemy mieli tutaj rozwiązanie zagadki związanej z Notcoinem oraz tym, ile on generalnie będzie warty, ponieważ już jutro, czyli właśnie szesnastego maja, odbędzie się listing tego tokena i tutaj będziemy mogli sobie właśnie go sprzedać. Generalnie, jeżeli macie jeszcze te swoje Notcoiny właśnie na swoim gdzieś tam Telegramie, na tej aplikacji, to jeżeli będziecie chcieli właśnie sobie je sprzedać tutaj podczas listingu, no to możecie wysłać sobie je albo na dowolną giełdę, albo na swój portfel. Ja generalnie tutaj mam takie podejście i będę też o tym pisał jeszcze bardziej na swoim Telegramie, także jeżeli was tutaj jeszcze nie ma, to poniżej macie link, aby sobie dołączyć, ponieważ tutaj będę właśnie dokładnie opisywał to, co planuję robić z tym tokenem Notcoina Coina, ale generalnie póki co moje założenie jest takie, że przelałem sobie całość tych tokenów na giełdę Bybit. Tutaj sobie je właśnie wysłałem i aby to zrobić, to sobie tutaj musicie wejść właśnie na Bybita. Następnie tutaj wpisujecie sobie na tutaj portfelu po prostu jakby ten ticker N O T. Następnie klikacie sobie na depozyt, tutaj acknowledge i macie podane dane, które macie właśnie ten token sobie wysłać z aplikacji, czyli podajecie tam sobie właśnie adres oraz także tutaj numer memo, który jest potrzebny. No i w momencie, kiedy właśnie listing wystartuje, to te tokeny powinny być tutaj na Bybicie dostępne, ponieważ obecnie jeszcze ich tutaj nie ma, by nie widać tutaj salda tych tokenów, które wysłaliście, także jeżeli wysłaliście je i nie macie ich na portfelu, czy tam na właśnie giełdzie, no to się nie martwcie, ponieważ tak to właśnie tutaj wygląda. W tej chwili jeszcze nie ma podglądu, nie ma tej liczby tutaj wyświetlanej. A będąc jeszcze chwilę przy Bybicie, to polecam Wam także sobie zajrzeć do linku poniżej. Jeżeli nie macie jeszcze konta na Bybit, to z tego linku właśnie rejestrując się otrzymujecie kilka bonusów na start. Między innymi jest to trzydzieści U S D T na wykorzystanie na giełdzie za wpłatę na minimum sto dolarów. Czyli zakładacie konto, wpłacacie sto dolarów i otrzymujecie właśnie te trzydzieści U S D T. A dodatkowo mając jeszcze właśnie konto z tego linku poniżej, otrzymujecie także tutaj dostęp do V I P a na naszym Discordzie Koszar Tradingu, na którym właśnie macie dostęp dzięki temu do tej sekcji zamkniętej z sygnałami oraz strategiami, na której macie właśnie podgląd pod różnego rodzaju zagrania naszych traderów, którzy każdego dnia dzielą się gdzieś tam swoimi właśnie strategiami oraz tym, w jakie pozycje wchodzą. Także jest to fajna opcja do tego, aby gdzieś tam sobie rynek wspólnie tutaj rozgrywać. Macie także czat z innymi osobami, które tego V I P a posiadają, więc fajnie tutaj można sobie ten networking gdzieś tam budować oraz także właśnie zarabiać poprzez gdzieś tam wchodzenie w te pozycje. Także poniżej macie link do Bybita, aby się zarejestrować oraz także do Discorda, aby sobie właśnie tutaj tą rolę odblokować. Tutaj poniżej macie zakładkę odblokuj dostęp V I P, instrukcja i tutaj wszystko krok po kroku macie opisane. Wracając teraz do jeszcze ekosystemu Tona, no to generalnie jeżeli chodzi o sam Toncoin, no to jest to obecnie jeden z najlepiej performujących tokenów generalnie na rynku, jeżeli chodzi o altcoiny, ponieważ w tej chwili jest on tutaj bardzo blisko swojego A T H, dosłownie tam chyba dwa dni temu je przebijał, to było na poziomie około siedem sześćdziesiąt trzy. No i tutaj widać, że właśnie to wydarzenie związane z listingiem Notcoina jest mocno rozgrywane i tutaj sporo osób ma co do tego duże oczekiwania. Z tego też powodu ja bardziej skłaniam się do tego, aby jednak większą część tego Notcoina, którego otrzymam, po prostu sprzedać od razu i ewentualnie później odkupić go na jakichś niższych poziomach. Ponieważ patrząc sobie na ten token długoterminowo, no to uważam, że po prostu będzie no, raczej jednym z takich większych projektów generalnie całej tutaj sieci Tona, aczkolwiek z drugiej strony uważam, że krótkoterminowo to tutaj możemy raczej mieć no, spore spadki, z uwagi na to, że tutaj jakby No, sporo osób pewnie będzie chciało realizować swoje zyski, szczególnie że wchodzimy właśnie w ten okres wakacyjny, więc po prostu uważam, że będzie można ten token sobie złapać gdzieś tam niżej. Także ja planuję tutaj większość jakby tych tokenów sobie sprzedać od razu i potem ewentualnie właśnie odkupywać je sobie niżej, ale o tym dokładnie będę pisał właśnie na swoim Telegramie, także jeszcze raz zapraszam do linku poniżej, aby sobie tutaj dołączyć i po prostu być na bieżąco z tym, co będę robił. Ok, takim drugim założeniem, jakby które mam obecnie na rynek, właśnie poza tym, że gdzieś tam staram się akumulować te aktywa typowo strategiczne, jest także to, że będę przez kolejne gdzieś tam tygodnie, miesiące głównie skupiał się na rozgrywaniu memecoinów. Głównie memecoinów nowych na takich sieciach jak Ethereum, jak Base, Solana czy Ton, ponieważ to są właśnie sieci, na których memecoiny staram się rozgrywać. Generalnie jeżeli chodzi o memecoiny, to jestem zdania, że obok trendu A I będzie to taki wiodący trend właśnie w tym cyklu i widać to chociażby po tym, które tokeny najbardziej jakby odbijają właśnie po spadkach. I tutaj za każdym razem, kiedy właśnie mamy jakieś spadki i potem odbicie, to widzimy, że lepiej radzą sobie właśnie takie typo, typowo memiczne tokeny. Tutaj mamy w pierwszej setce chociażby Pepe, Floki, gdzieś tam patrząc sobie na kolejne miejsca, także widzimy, że najbardziej wyróżniają się właśnie te tokeny memiczne. Także dla mnie osobiście tutaj memecoiny są po prostu takim trendem numer jeden, jeżeli chodzi właśnie o ten cykl i to właśnie na tym najbardziej chcę się skupić. Tutaj też warto wspomnieć o tym, że wiele różnych instytucji oraz takich whale'i coraz bardziej także właśnie wchodzi w te memecoiny, może nie w te takie najmniejsze, jak powiedzmy ja gdzieś tam to typowo robię i kupuję takie tokeny nowe, tylko raczej w takie te większe aktywa, jak chociażby Pepe. Tutaj właśnie mamy informację odnośnie tego, że ostatnio jakby jeden z whale'i kupił token Pepe za ponad dziesięć milionów dolarów. Tutaj właśnie robił to na Binance, no i po prostu gdzieś tam ten token sobie akumuluje. Ostatnio była też informacja odnośnie tego, że jeden z funduszy inwestycyjnych w Stanach Zjednoczonych otworzył jakby taki właśnie specjalny indeks dla swoich klientów, także właśnie pod memecoiny. I w tym indeksie są takie tokeny jak właśnie Dogecoin, Shiba, Pepe, Dogwifhat, Floki oraz Bonk, czyli generalnie ta taka największa szóstka w tej chwili memecoinów. No i właśnie gdzieś tam powiedzmy taki typowy powiedzmy John ze Stanów może sobie właśnie także dzięki takiemu funduszowi mieć ekspozycję na memecoiny, co pokazuje nam taki proces powiedzmy normalizacji właśnie memecoinów. Dlatego też uważam, że właśnie w tym cyklu ten trend będzie taki najbardziej grzany. I też generalnie patrząc sobie na przykład na gdzieś tam historię moich zagrań, z, które dawałem gdzieś tam na arenę tradingu, gdzieś tam poczynając od jeszcze tamtego roku, to tak naprawdę największe gdzieś tam wyniki, jakie to, jakie tokeny robiły, to były właśnie memecoiny. Między innymi był to Hams na Ethereum, który zrobił ponad dwieście trzydzieści x, było to chociażby Redo, które zrobiło ponad tam dwieście dziesięć x, był to Krypton, kolejny gdzieś tam taki token bardziej memiczny, który zrobił ponad pięćdziesiąt x, czy chociażby taki W O S na Solanie, który zrobił trzydzieści pięć x, więc generalnie pokazuje to właśnie, że to memecoiny najbardziej gdzieś tam dają w tym cyklu póki co zarobić, przynajmniej w moim gdzieś tam przypadku. No i uważam, że ten trend będzie dalej się utrzymywał, dlatego też właśnie planuję cały czas gdzieś tam mocno tutaj działać. A gdybyście chcieli właśnie mieć dostęp do tutaj moich zagrań, które gdzieś tam publikuję właśnie na arenie tradingu, to jeszcze dosłownie przez chyba dwa czy tam trzy dni jest otwarty nabór i można tutaj właśnie wysyłać swoje zgłoszenia, aby gdzieś tam umówić się na rozmowę z kimś z naszego teamu, kto przedstawi Wam wszystko krok po kroku, jak to wygląda, ile arena kosztuje, co tam w ogóle znajdziecie oraz po prostu czy jest to miejsce dla Was. Także gdybyście chcieli mieć dodatkowe takie powiedzmy narzędzie, dodatkowe takie miejsce do budowania sobie networkingu, do zdobywania informacji, do tego, aby właśnie mieć dostęp do różnego rodzaju sygnałów, czy to na low capach, czy na tradingu, to uważam, że warto sobie jest tutaj arenę sprawdzić, zobaczyć, czy w ogóle jest to miejsce dla Was, czy tego w ogóle potrzebujecie i po prostu gdzieś tam potem podjąć sobie decyzję, ponieważ kolejny nabór będzie dostępny dopiero gdzieś tam pod koniec tego roku, no a ten jeszcze obecny potrwa przez około dwa trzy dni, także poniżej macie link do formularza właśnie, po którym ktoś z naszego teamu się do mnie skontaktuje i będziemy mogli sobie po prostu porozmawiać odnośnie tego, czy arena jest miejscem dla Was. No i tutaj wspomniałem jeszcze o trendzie A I, który dla mnie jest takim trendem obok memecoinów drugim najbardziej gdzieś tam ciekawym w tym cyklu. I tutaj sobie na Twitterze właśnie też stworzyłem ostatnio taką zakładkę, taką listę właśnie z A I, gdzie staram się agregować różnego rodzaju właśnie informacje związane nie tylko jakby z projektami A I w krypto, ale generalnie odnośnie jakby branży A I jako takiej ogólnej, ponieważ jakby tutaj właśnie to ma duży wpływ na to, jak zachowują się tokeny związane z A I na rynku krypto. I tutaj właśnie ostatnio taką najbardziej gdzieś tam bullish informacją było pokazanie właśnie tutaj tego czata G P T cztery zero, który gdzieś tam ma się pojawić w najbliższym czasie. No i to też sprawiło, że właśnie sporo takich tych tokenów typowo związanych z A I odbiło, pojawiło się też sporo memecoinów z tym związanych i generalnie tutaj, jeżeli chodzi o trend A I, to właśnie tak to działa, czyli właśnie te informacje ze świata zewnętrznego, które gdzieś tam cały czas są publikowane właśnie odnośnie A I, mają bardzo duży wpływ na same tokeny z tego trendu, które obecnie no, nie radzą sobie jakoś tutaj super, ale generalnie uważam, że większość właśnie tych tokenów A I w tym cyklu będzie radziła sobie dobrze, ale obecnie tutaj jeszcze z jakimiś zakupami się wstrzymuję, ponieważ tak jak powiedziałem, uważam, że te spadki mogą się jeszcze gdzieś tam lekko pogłębić właśnie w tym okresie wakacyjnym, ale generalnie warto jest właśnie śledzić to, co dzieje się generalnie dookoła A I, ponieważ jakby takie informacje z tego świata gdzieś tam wpływają właśnie na te tokeny. Takim dobrym przykładem jest chociażby ostatni tutaj tweet Elona Muska odnośnie tego, że Optimus will be amazing. Tutaj on pojawił się dosłownie dzisiaj, tam kilka godzin temu, dosłownie dwie, dwie godziny temu. No i tutaj właśnie te tokeny związane z właśnie tym Optimusem, które gdzieś tam powstały już wcześniej, bardzo mocno tutaj podbijały. Tu mamy przykład na przykład Optimusa na Ethereum, a tu mamy przykład Optimusa na Solanie, czyli jakby pokazuje to właśnie, że gdzieś tam te informacje odnośnie różnego rodzaju właśnie technologii, produktów opartych o właśnie A I ze świata Web dwa mają spore przełożenie właśnie na to, jak zachowują się też te tokeny.
Więc też podrzucę Wam tutaj tą listę, którą sobie zrobiłem. Ona będzie cały czas uzupełniana, póki co jest jeszcze tutaj mała, ale gdybyście chcieli sobie z tego także korzystać, to będziecie mieli do tego dostęp i zostawię Wam to też w opisie. No i generalnie jeżeli chodzi o tokeny A I, no to cały czas gdzieś tam one tutaj w, chociażby w moim gdzieś tam portfolio, które także tworzyłem wspólnie na, na arenę, one dalej wiodą prym. Pomimo tego, że chociażby taka Nosana spadła około pięćdziesiąt procent, to od naszego wejścia dalej jest prawie siedemset procent na plus. Drugi token, czyli na przykład P A L A I, który także obecnie jest na minusie ponad pięćdziesiąt sześć procent, to od naszego wejścia tutaj na dosyć wczesnym etapie jest on ponad czterysta procent na plusie, czyli generalnie no jakby gdzieś tam uważam, że w tej chwili także właśnie warto szukać jest tych takich nowych projektów związanych z A I, które gdzieś tam dopiero się budują, ponieważ to one także w tej hossie będą robiły takie podobne wyniki, chociażby właśnie Nosana czy, czy P A L, więc gdzieś tam w tym trendzie także staram się cały czas być obecny. I słuchajcie, jeszcze na koniec mam dla Was takie ciekawe narzędzie, które ostatnio sobie znalazłem i które generalnie służy do handlu poprzez jakby rynek O T C. Czyli generalnie jeżeli chodzi o rynek O T C, to jest to rynek, w którym no jakby pomijamy pulę płynności, pomijamy jakby taki standardowy sposób gdzieś tam na kupowanie czy sprzedawanie tokenów i robimy to jakby w takiej formie peer-to-peer, czyli powiedz-, powiedzmy między osobami prywatnymi. I generalnie jeżeli chodzi właśnie o jakby rynek O T C, to się tym jakoś za bardzo nie interesowałem, głównie z uwagi na to, że właśnie no nie znałem takiego miejsca, w którym gdzieś tam fajnie by to działało i też za-, zawsze bałem się tego, że po prostu ktoś może mnie oszukać, więc było dla mnie to takie powiedzmy trochę shady. Ale generalnie tutaj jest taka platforma jak O T C, w ogóle bardzo fajna nazwa, i to jest platforma, która właśnie daje nam dostęp do tego, aby sobie właśnie wykonywać transakcje poprzez rynek O T C. I generalnie jeżeli chodzi o korzyści z tym związane, to jest ich kilka. Taką główną korzyścią dla mnie tutaj jakby jest fakt, że jakby pomijamy różnego rodzaju opłaty oraz także podatki, które najczęściej na różnych tam low capach występują. Czyli powiedzmy najczęściej gdzieś tam na low capach macie podatek powiedzmy od kupna czy tam sprzedaży na przykład pięć procent. Więc to powiedzmy jakoś już Wam tam no redukuje ten Wasz zysk, czy pozycję, którą chcecie właśnie tutaj mieć, a właśnie kupując na przykład przez rynek O T C, czyli jakby bezpośrednio od kogoś, pomijacie ten proces i dzięki temu otrzymujecie jakby właśnie więcej tokenów, czy to kupując, czy sprzedając. Kolejna sprawa jest taka, że jakby właśnie transakcje O T C są bardziej anonimowe, jakby są robione powiedzmy po cichu, ponieważ nie ma to wpływu na jakby wykres. Czyli powiedzmy standardowo jest tak, że macie właśnie jakąś tutaj pulę płynności konkretną, no i tutaj macie różnego rodzaju właśnie transakcje wykonywane, które wpływają na wykres, tak? Czyli powiedzmy, nie wiem, jeżeli jakiś whale na low capach wchodzi sobie właśnie jakiegoś tokena i potem go jakby rzuca dużą ilość, to wykres się najczęściej załamuje. A robiąc to właśnie w sposób O T C, czyli właśnie na takich platformach jak ta, jakby nie mamy w ogóle wpływu na wykres, czyli po pierwsze jakby oszczędzamy na właśnie opłatach, po drugie są to transakcje bardziej anonimowe, a po trzecie nie mają one wpływu na sam wykres. Także ja tutaj sobie właśnie od jakiegoś czasu testuję tą platformę. Tutaj zrobiłem sobie jakieś tam już, e, pierwsze transakcje i generalnie działa to w ten sposób, że w tej chwili mamy tutaj trzy sieci, czyli jest to Ethereum, Base oraz Blast, a dodatkowo jeszcze za jakiś czas pojawi się Solana. Ja by sobie właśnie takie zlecenie tutaj odpalić, to wchodzicie sobie tutaj właśnie tą stronkę, e, O T C kropka i o, też Wam ją Podlinkuję w opisie. Następnie wchodzicie sobie tutaj w Create, no i następnie wybieracie sobie token, który chcecie albo sprzedać, albo kupić. Więc powiedzmy, że chcę kupić sobie token B V M tutaj za na przykład, nie wiem, zero przecinek dwa Ethera i następnie wybieram sobie tutaj jakby taki zakres ewentualnie cen, taki, który może się różnić, jeżeli chodzi o ten zakup czy sprzedaż. Czyli na przykład daję sobie, że tam minus pięć procent jestem w stanie zaakceptować. No i następnie tutaj sobie po prostu klikam Create Order, potwierdzam to w portfelu i to zlecenie jest tutaj już tworzone. No i po prostu jakby ja nie muszę aktywnie szukać tutaj kogoś, kto chce to zlecenie zaakceptować. Po prostu platforma robi to za mnie, ona wyszukuje jakby właśnie tego wszystkiego. No i tutaj macie właśnie w aktywności pokazane, jak to wygląda. To widzicie, ja sobie zrobiłem ostatnio tutaj jedno zlecenie. No i teraz to jest tutaj aktywne i tutaj pokazuję Wam także progres, jak to wygląda, jeżeli chodzi o wypełnienie. Generalnie bardzo ciekawa platforma, będę na pewno jej tutaj częściej używał, głównie z uwagi na to, że właśnie często na tych low capach, powiedzmy, no to kupowanie czy sprzedawanie tych tokenów jednak ma spory wpływ na wykres, szczególnie robiąc to na jakichś tam większych kwotach, a tutaj właśnie można robić to w taki sposób bardziej po cichu, także sporo gdzieś tam zaoszczędzić właśnie na tych opłatach. No bo powiedzmy, jeżeli, nie wiem, kupujecie jakiś token za dwieście dolarów, no to pięć procent to jest niewiele, tak? To jest tam, to są tam jakieś powiedzmy, e, grosze, ale no powiedzmy, jeżeli już inwestujecie jakieś tam większe kwoty, nie wiem, powiedzmy tysiąc plus tysiąc dolarów, no to te pięć procent już tam to są jakieś, e, środki, które właśnie można zaoszczędzić, robiąc sobie ten handel O T C, więc jakby tutaj polecam sobie to sprawdzić, być może będzie Wam też to pomocne. I jeszcze jedna rzecz, którą tutaj będę właśnie robił w najbliższym czasie, jest to tutaj potencjalny airdrop od projektu Infinex, który generalnie tutaj właśnie zapoczątkował aktualnie na taką kampanię, w której możemy sobie właśnie wrzucić swoje stablecoiny na trzydzieści dni. Tutaj trzeba je zablokować niestety na te trzydzieści dni, czyli będą dostępne dopiero gdzieś tam po miesiącu, ale dzięki temu możemy właśnie partycypować w tutaj podziale jakby ich tokena, który będzie gdzieś tam na rynek wychodził. No i generalnie Infinex jest taka platforma, która jakby, no, chce być taką platformą all in one, czyli mamy tutaj po prostu konto, nie potrzebujemy tutaj żadnych tam walletów, żadnych seed phrase, nie musimy robić żadnych tam mostów, czyli powiedzmy będzie taka platforma do wszystkiego, gdzie będziemy właśnie mogli sobie działać na różnych protokołach on-chainowych, na różnych dAppsach, powiedzmy z tego jednego miejsca, czyli zamiast gdzieś tam operować na różnych platformach, na różnych sieciach, na różnych walletach, to to wszystko będzie dostępne tutaj właśnie w tym jednym miejscu, więc po prostu stara się ta platforma jak najbardziej uprościć cały ten proces. No i właśnie dodatkowo mamy tutaj do zgarnięcia ten potencjalny airdrop, jakieś tam nagrody, więc ja osobiście tutaj sobie jakieś właśnie stablecoiny będę wrzucał, aby gdzieś tam także mieć pod to ekspozycję. Jeżeli będziecie chcieli to także zrobić, to podrzucę Wam link również w opisie. Ok, słuchajcie, w tym filmie to było już w sumie na tyle. Także dzięki za obejrzenie i w kolejnych filmach będziemy omawiali sobie jeszcze dalej to, co dzieje się na rynku, to, co warto jest robić. Ja gdzieś tam się nigdzie nie wybieram, przez kolejne tygodnie, miesiące będę tutaj Wam nagrywał filmiki oraz mówił o tym, jak ja widzę rynek oraz także co sam planuję obecnie robić, jakie mam podejście oraz strategię. Także dzięki za dzisiaj i do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się, cześć!